Witam Was serdecznie, MiłoszTV. Jeszcze przed wyjazdem do Indonezji z Krzyśkiem Fechnerem na Across India, Race Across India dwa tysiące dwadzieścia cztery, postanowiłem, że muszę coś zrobić z moim smartwatchem, który już po prostu nie wytrzymuje nawet jednego dnia. Mam tu nadgryzione jabłko, które już nadgryzł naprawdę ząb czasu. No ale co na kanale rowerowym, ja tu gadam o smartwatchach. A gadam dlatego, że ja bardzo lubię jeździć ze smartwatchem na rowerze. I już Wam mówię dlaczego. Nie wiem, jak to wygląda u Was, piszcie w komentarzu. Ja sobie bardzo cenię, że mogę odebrać rozmowę w trakcie jazdy na rowerze. Nie wiem, jadąc po jakichś wertepach, jadąc po ulicy. Głupio jest wyciągnąć telefon, albo czekamy czasami na jakąś rozmowę z kimś, żeby się zatrzymać i widzę, że to dzwoni Stefanek, z którym nie mam ochoty rozmawiać, albo widzę, że dzwoni, nie wiem, Ilonka, z którą, na którą rozmowę z nią czekam i chociażby jej powiem, że oddzwonię do niej, nie wiem, za godzinę, za dwie, bo w tej chwili jestem na, na zawodach. Do tego odbieranie es em esów, no jest to naprawdę dla mnie duże ułatwienie. Ja sobie to cenię nie tylko na rowerze, ale cenię sobie też w życiu prywatnym, w normalnym funkcjonowaniu. No i z racji tego, że mi ten zegarek nie wytrzymuje już całego dnia i jest pozbawiony wielu funkcji, które posiadają na przykład już właśnie nowe Garminy, a szczególnie Garmin Fenix osiem, który jako pierwszy z Fenixów ma możliwość odbierania i rozmawiania przez niego oczywiście w połączeniu z telefonem, co pozwala na to, że nie muszę wyciągać tego telefonu. Poza tym ma bardzo wiele innych przydatnych funkcji, chociażby lampkę, chociażby możliwość zamontowania zegarka w uchwyt od Garmina, normalnego komputera. Także jest, jakby się nam coś stało przykładowo z komputerem, możemy go łatwo zastąpić właśnie zegarkiem i nawet go sobie wpiąć w miejsce po komputerze. Także ma wiele naprawdę bardzo fajnych funkcji, które mogą być przydatne Wam na rowerze, ale też nie tylko na rowerze, bo z nim można nurkować i to bodajże nawet do czterdziestu metrów. Także ja przyjechałem. Nie lubię kupować przez internet, nie lubię w ten sposób oszczędzać, że kupię gdzieś taniej o pięćdziesiąt złotych coś, co mógłbym kupić w sklepie stacjonarnym. Mamy w Poznaniu sklep trigar kropka p l. Z tego co wiem, jest chyba tych sklepów siedem w całej Polsce stacjonarnych, ale też jest właśnie sklep internetowy trigar kropka p l, do którego Was zachęcam i nie jest to materiał sponsorowany, nic mi za to nie zapłacili. Ja u nich kupiłem już dwa komputerki rowerowe, kupiłem u nich trenażer i bardzo sobie cenię ich wiedzę, możliwość tego, że mogę przyjść do sklepu, porozmawiać z tymi panami, którzy naprawdę są fachowcami i wiedzą, co sprzedają, zobaczyć to, jak mi będzie leżał na ręce, czy wolę ten mniejszy zegarek, czy mogę wie-, czy może większy, jakie mają funkcje, bo tych funkcji jest naprawdę dużo i troszeczkę też na tym filmie chciałem Wam pokazać z Czarkiem, ze sprzedawcą, jakie mamy w ogóle możliwości, nawet jak się zdecydujemy na Garmina Fenixa osiem, Jak dużo jeszcze mamy możliwości do wyboru i jak możemy sobie kupić właśnie zegarek bardziej pod nas, bardziej spe-, spersonalizowany, na czym Wam mniej zależy, na czym więcej zależy. Także zapraszam na ten film. Witam, jest. Cześć Czarku.
<laughs> Czarek, cześć.
I słuchajcie, to tak jak wspominałem już na wstępie, no chcę się pozbyć tego mojego, kurde, smartwatcha, który już jest przestarawy i nie wytrzymuje mi, słuchaj, całego dnia, więc zabieranie go na zawody rowerowe jest, jest bez sensu i służy mi w zasadzie tylko, wiesz, do sprawdzenia, która jest godzina i bardzo sobie cenię to, że mogę odebrać telefon, na przykład powiedzieć znajomemu, jadąc na zawodach, słuchaj, jestem na zawodach, yy, oddzwonię do ciebie wieczorem, nie?
Zdaję sobie z tego sprawę. Jasne. Nie możesz rozmawiać. Jasne.
I to jest dla mnie petarda, bo nie muszę wyciągać, wiesz, gdziekolwiek yy, telefonu. No i teraz się dowiedziałem, że w końcu Garmin zrobił zegarek, przez który można rozmawiać, bo wcześniej to były tylko takie, które przychodziły es em esy, nie?
Wypuścił coś nowego. Jasne. Oczywiście, że tak. Tak, mogliśmy sobie zobaczyć, kto pisze, co pisze, kto dzwoni, ale nie mogliśmy ogólnie sobie z niego odebrać i rozmawiać.
Mhm.
Teraz jest oczywiście taka możliwość, tylko, tylko i wyłącznie w połączeniu z telefonem, nie?
Okej. Mhm.
Więc jeżeli gdzieś ten telefon będziemy mieli gdzieś w kieszeni, w plecaku, gdzieś, to zawsze będziemy mogli sobie odebrać. Jest to bardzo wygodne, spoko, więc nie ma problemu.
No, czy ja w, w pokrowcu. No. Mhm.
Dodatkowo, bo to jest oczywiście Fenix osiem, będziemy mogli mieć już nurkować sobie, więc czterdzieści metrów pod wodę jak najbardziej też możemy sobie zejść i oczywiście korzystać z tego zegarka. E, że tak powiem, pokażę wszystkim bardzo serdecznie. E, wygląda to tak.
Mhm. Może do kamerki pokaż.
E, jest już bardzo proszę. E, wygląda to bardzo fajnie. E, przede wszystkim w jednolitym kolorze, e, z szafirowym szkłem i ten bezel zegarku, na zegarku też jest po prostu e, tytanowy, więc przede wszystkim mhm. mamy zegarek, który jest bardzo odporny na zarysowania i po prostu no, też wygląda bardzo fajnie, więc jak najbardziej przede wszystkim polecam. Proszę, zobacz sobie, jak on w ogóle ci tutaj...
No, a, słuchaj, powiedz mi, powiedz mi przy, pierwsze pytanie, bo ten mój nie wytrzymuje całego dnia już, no bo już jest przestarawy.
<laughs> Tak.
E, ile tam wytrzyma mi?
Ten
Takiego normalnego użytkowania, powiedzmy.
normalnego użytkowania około szesnastu dni wytrzyma.
O.
To już jest całkiem sporo. To jest rozmiar czterdzieści siedem. Mamy też troszeczkę rozmiar większy, oczywiście w którym też będzie ta bateria wyższa, lepsza.
Mhm.
W tym większym rozmiarze będzie nam trzymał około miesiąca czasu, w tym, tak jak wspomniałem,
Czyli pięćdziesiąt jeden rozmiar będzie trzymał około miesiąca.
tak, około miesiąca czasu.
A jak będę jechał, powiedzmy, zawody sześć dni, no nie wiem, tak jak Wisłę tysiąc dwieście, wytrzyma mi te, te sześć dni? Nie muszę brać ładowarki do niego żadnej?
Hmm, powiem tak, to jest w zależności też od powiadomień, od tego jak, jak, jak dokładnie, jak go użytkujemy, jak będzie, na jakim będziemy mieć G P S-ie, czy to będzie G P S wielopasmowy, czy to będzie G P S, który gdzieś tam czerpie z, z, z innych po prostu G P S-ów.
Jak go będę użytkował? Mhm. A powiedz mi, jakie największe różnice, bo pewnie już wielu z Was jest znany, znana jest siódemka i pewnie już od jakiegoś czasu, już ile, od miesiąca jest w sprzedaży chyba, nie?
Mniej więcej.
I czym się różni ta ósemka od siódemki? Poza tym już, co powiedzieliśmy, że możemy odbierać telefon, to jakie jeszcze są różnice?
Tak, no generalnie różnic pomiędzy siódemką a ósemką e, za dużych to nie ma. Przede wszystkim e, teraz Fenix osiem wprowadził naj, najlepszy, znaczy najlepszy przede wszystkim Bardzo fajny wyświetlacz AMOLEDowy, to jest taki sam jak w telefonach komórkowych, czyli bardziej widoczny w pomieszczeniach, lepiej kontrastowy, tak jak w telefonach komórkowych.
Mhm. A ty masz AMOLEDowy tutaj?
A Fenixy, yy, ja mam siódemkę i to jest Memory in Pixel. Ja mam Memory in Pixel, to jest taki wyświetlacz, gdzie im więcej światła słonecznego wpadnie w tą tarczę, tym po prostu lepiej go widać, nie?
Mhm. Mhm.
I tak jak już tutaj zadałeś pytanie, jaką jest różnicą tego, tych zegarków, to tak naprawdę właśnie tylko to, że jest nurkowy, że możemy...
Aha, bo ten siódemka nie jest do nurkowania.
Nie, siódemka nie jest nurkowa.
Kompletnie? Ile, ile można było z nią zejść pod wodę, powiedzmy, na ile?
Tutaj około będzie dziesięć A T M-ów, czyli to będzie do około dwudziestu pięciu metrów, też w zależności, jak tam Garmin podaje, też w zależności.
Mhm.
Tutaj w ósemce mamy już przede wszystkim przyciski, które są tak zbudowane, że będziemy mogli sobie jakby te przyciski naduszać pod wodą, więc jak najbardziej będziemy mogli sobie czterdzieści metrów.
Mhm. Bo to mówiłeś czterdzieści metrów, tak? Ta, ta ósemka. No to już nawet jak ktoś ma drugi stopień advansa, to już no, to może schodzić na maksa, bo to jest trzydzieści metrów chyba jest na advansie, nie?
To też już można. <laughs> No, akurat tak, aż to nie mam takiej wiedzy, ale tutaj w tym w czterdzieści, będziemy mogli zejść właśnie czterdzieści metrów pod, pod wodę.
No też faktycznie jest nurkowy. A powiedz mi z funkcji rowerowych, jakie na rower, jakie tu możemy wykorzystać funkcje na tym? Na tym?
Na rower. Przede wszystkim w Fenixach i w Epixach mamy możliwość włożenia sobie tutaj na rower jako nawigację rowerową. Czyli jeżeli odepniemy sobie po prostu paseczki i zostawimy sobie w, tak, i zostawimy sobie ten cały zegarek w teleskopach, to mamy możliwość wpięcia w sobie taki nasz uchwyt, gdzie po prostu uchwyt zapinamy sobie typowo na kierownicę i wrzucamy sobie nasz zegarek do tego.
Mhm. O!
Więc jest to bardzo fajne.
Jest taki dedykowany uchwyt, no powiedzmy gdzieś na mostek, że sobie wpinam ten rower, e, rower, e, zegarek w ten.
Oczywiście, że tak. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Mogę Ci go pokazać.
No to chętnie zobaczę, to chętnie.
Już idę. Za chwileczkę. Dobra, wygląda to coś takiego.
Mhm.
Proszę zobaczyć. Mamy tutaj oczywiście trzy rozmiary, bo tak jak i Fenixy, i Epixy są w trzech rozmiarach. Mamy czterdzieści dwa, czterdzieści siedem i pięćdziesiąt jeden, ale teraz akurat w Fenixie osiem mamy najmniejszy rozmiar czterdzieści trzy. Ale żeby Wam tutaj wszystkim pokazać, jak tutaj to robimy,
A, ja już widzę, tu słuchajcie, jest dobry bajer, bo to jest uchwyt, yy, zamiast komputera możemy sobie wpiąć w tym momencie, już tu widzę, po prostu zegarek, tylko czy to chyba nie jest ten rozmiar, nie?
po prostu zegarek. Tak, dokładnie. Właśnie w całym, w całym zestawie mamy trzy, trzy rozmiary, więc to będzie dla Ciebie, więc to będziesz, będziesz mógł sobie to spokojnie na, wpiąć.
Mhm. Aha, trzy rozmiary. Czyli to będzie ten. Zobaczcie, proszę, sobie wklikujemy to. Cyk.
I możemy jak najbardziej korzystać.
I mogę założyć zamiast komputera w miejsce od komputerka. Kurde.
Dokładnie. No i
I normalnie wyświetla mi się tutaj mapa, tak?
oczywiście.
A z komuta też będę mógł, powiedzmy, z tych aplikacji.
Wszystko jest kompatybilne.
Wszystko jest tak samo jak, jak w komputerze.
Dokładnie.
Czyli słuchajcie, mając taki zegarek, to faktycznie tą pięćdziesiątkę jedynkę, to możemy się pokusić o to, żeby nie kupować licznika rowerowego, bo on będzie te wszystkie funkcje tutaj spełniał nam.
Synchronizować i tak. No ale wygoda też, y, oczywiście licznik rowerowy jest troszeczkę większy.
Łącznie z pięć. No jest większy.
Ale jak ktoś lubi być wylajtowany, no to będzie to lżejsze, lżejsze niż komputer.
<laughs> To jak najbardziej można skorzystać z tego.
Nie, no to jest super opcja.
Oczywiście tak. I mamy do tego jeszcze coś takiego, że możemy sobie to oczywiście, jakbym mógł prosić od Ciebie to, to
Mhm. Mhm. Tak, jak nie mamy oryginalnego uchwytu garminowskiego, to możemy to wkręcić.
tak, to sobie to od razu wkręcamy i to instalujemy na takie gumeczki, które po prostu będziemy...
Mhm. No to klasyka, to wszyscy znają, nie?
Dokładnie, nie? I wtedy, jeżeli chcemy po prostu wypiąć, żebyśmy nie zapomnieli tego wypiąć, przede wszystkim <laughs> wypinamy i wychodzimy, zapinamy na, na, na...
Mhm. No. Nie, no to jest petarda rozwiązanie, to widzisz, patrz, tego nie wiedziałem.
Jest to bardzo fajne rozwiązanie.
No okej. Mm, I powiedz mi jeszcze tak, bo ja się troszeczkę, jak byłem u Was na stronie, to polecam Wam trigger kropka p l i zaznaczam, że to nie jest materiał sponsorowany, <laughs> tylko ja bardzo sobie cenię chłopaków wiedzę i to, że mogę tutaj przyjść, pomacać, bo w internecie nie pomacacie sobie, no a mało tego, mm, skorzystać z ich wiedzy na temat tych, tych zegarków.
Tak. Zajmujemy się tym od lat, więc zapraszamy serdecznie.
Czy komputerków.
<laughs>
No, ostatnio kupowałem u Ciebie dziesięć czterdzieści, teraz już wyszło dziesięć pięćdziesiąt.
Tak. Jest. I co, jesteś zadowolony?
Mm, tak, bo wiesz co, ja głównie je kupiłem, bo miałem osiemset trzydzieści i mi tam bateria y, już za bardzo nie starczała na to, co ja potrzebowałem na ten powiedzmy jeden, dwa, trzy czy parę dni, a tutaj ten solar to faktycznie mi się sprawdził.
Mhm. Rozumiałem.
Przejechałem Wisłę i w zasadzie nie musiałem tego, naładowałem w połowie, bo miałem taką okazję, ale potem jak podsumowałem, to wystarczyłoby mi na cały, na cały przejazd Wisły, nie?
No, tak, naprawdę.
Ten dziesięć czterdzieści.
No, jeżeli faktycznie mamy to słońce, to jest nam w stanie gdzieś tam to doładować, nie?
Czasami się wydaje, że to nic nie działa, ale są takie momenty, gdzie zauważysz, że przez trzy godziny powiedzmy nie spadło mi ani, ani procent, nie?
Tak.
I to faktycznie zależy od tego nasłonecznienia, czy my nie zasłaniamy plecami tego i tak dalej.
Dokładnie. Oczywiście.
No dobra, słuchaj, ja się namówiłem na tą, na tą ósemkę, ale jeszcze jedną rzecz chciałem z Tobą omówić, bo poza tym, że mamy trzy rozmiary, tak, bo jest czterdzieści trzy, czterdzieści siedem i pięćdziesiąt jeden, to mamy jeszcze do wyboru kolejne opcje, czyli czy ma być to szkiełko szafirowe, czy zwykłe.
Dokładnie tak. I pięćdziesiąt jeden. Tak, i oczywiście każdy zegarek możemy sobie rozróżnić na i właśnie szafirowy i nieszafirowy.
Mhm. Mhm.
Szafirowy mamy zegarek, gdzie e, przede wszystkim mamy szafirowe szkło i tytan, e, i bezel, przepraszam, i bezel tego zegarka na pierścieniu jakby zegarka jest tytanowy.
Mhm.
Czyli mhm. nie dość, że ten zegarek jest em, twardszy, odporny na zarysowania, to jeszcze jest lżejszy, ze względu na to, że i szafirowe szkło, i bezel tytanowy jest lżejszym materiałem niż po prostu stal nierdzewna.
Mhm. Mhm. Okej. I twardszym, i mocniejszym.
Dokładnie.
Ale powiedz mi jeszcze, jeszcze jest opcja solar, tak?
Tak, też mamy opcję solar. Opcja solarna w Fenixach ósemce przede wszystkim, e, przede wszystkim spowolni nam rozładowanie baterii do trzydziestu procent, no i faktycznie już ta bateria w tych Fenixach ósemkach jest naprawdę bardzo spora, bo przy takim normalnym użytkowaniu zegarka jest on nam w stanie na trzydzieści do trzydziestu pięciu dni wytrzymać, a w aktywności to naprawdę osiemdziesiąt osiem godzin plus tam solar, to naprawdę w zależności też, jak mówimy, od powiadomień.
No właśnie. Mhm. Okej. Jakie będą warunki i obciążenie tego zegarka?
Tak, oczywiście.
No dobra, i jeszcze oprócz tego mamy jeszcze je dzielimy na mm, te AMOLEDy Tak? I...
I Memory in Pixel.
O kurde.
Całkiem dobrze ci to już wychodzi.
<laughs> No już, już się zaczynam, zaczynam się już uczyć.
<laughs> Jak najbardziej, jak najbardziej.
Nie?
Memory...
No i to jakie mamy tu różnice w tym?
Tak, Memory in Pixel to jest um, wyświetlacz e, taki, gdzie im więcej światła słonecznego wpadnie nam w tarczy, tym lepiej go widać.
Mhm.
Czyli po prostu jak wyjdziemy na słońce i dostaniemy bardzo dużą ilość światła do tarczy, to nam się to rozświetli, będziemy super wszystko widać.
Mhm. Okej.
Nie dość, że ten zegarek jest always on display, czyli on się gdzieś tam zawsze cały, cały czas będzie palił i, i nie będziemy musieli po prostu e, używać tego gestu nadgarstka.
Mhm. Aha, wzbudzania go. Mhm.
Dokładnie, bo w AMOLEDowych wyświetlaczach najlepiej jest sobie korzystać z tego gestu nadgarstka, no bo też przede wszystkim bateria tego zegarka też nam po prostu troszeczkę ujdzie zmianie.
Mhm. A, dzień dobry, ale AMOLED daje nam to, że mamy po prostu takie wyraźne, bardziej kontrastowe, takie wyraźne, ładne, zobaczcie, takie kolory, a to jest tutaj, o, o, pokaż tutaj, tak to wygląda.
Dzień dobry. Bardziej kontrastowe kolory. Mm, tutaj możesz zobaczyć sobie, jakie to są kolory, proszę.
Nie, no przełącz mi jakby na coś innego, coś bardziej kolorowe.
Proszę.
O, o, zobaczcie, tutaj chyba to widać ładnie.
<laughs>
Ok, a ty masz ten, tutaj jest
Tutaj mamy Memory in Pixel i to jest faktycznie w pomieszczeniach, wygląda to troszeczkę mniej kontrastowo, troszeczkę yy, tak przy, mniej atrakcyjnie, troszeczkę przydymiony, nie?
mniej atrakcyjnie, można.
Ale ja na przykład bardziej sobie cenię ten wyświetlacz ze względu na to, że nie razi mnie to po prostu.
Mhm. Mhm.
Yy, I przede wszystkim ta bateria, ten wytrzymałość na baterii, tutaj naprawdę nie ma, nie ma nic sobie do zarzucenia.
A powiedz mi jeszcze, powiedz mi jeszcze, one mają latarkę, nie? Możesz tą latarkę pokazać?
Tak, jak najbardziej. Jeżeli mamy dwuklik, oczywiście mamy latarkę na krawędzi obudowy, wygląda to mniej więcej w ten sposób.
To może być, kurde, momentami przydatne. <laughs> No. Mhm.
E, mamy czterostopniowy tryb świecenia, czyli możemy sobie go zredukować. Jedynka, dwójeczka, trójka, czwórka, plus dodatkowo mamy światło czerwone.
O.
Więc jeżeli byśmy na przykład jedziemy na rowerze i nam się, nie wiem, rozładuje jakaś taka
Albo spotka nas ciemność, albo spotka nas ciemność, ale jakieś miganie, coś jeszcze, jakieś tryb.
e, lampka, albo spotka dokładnie. E, mamy oczywiście światło stroboskopowe, nie ma żadnego problemu, możemy sobie to e, włączyć. E,
No to faktycznie może nas ten zegarek uratować. Mnie dwa razy tak się zdarzyło.
Tak, proszę uprzejmie.
Teraz już jeżdżę w zasadzie... O.
Można szybciej też, więc
I awaryjnie możemy wykorzystać ten zegarek do sygnalizowania, że jesteśmy na drodze.
jak najbardziej.
Jakby nas złapało ciemność i brak oświetlenia. No dobra, no to ja myślę, że to... I ja w końcu jaki ja wybrałem? Pokażemy ten, co ja wybrałem.
Pokażemy, oczywiście, że pokażemy. No, myślę, że będzie się sprawował w stu procentach. Jest to najlepszy zegarek na rynku na chwilę obecną, szafirowy też przede wszystkim.
Szafir Tytan pięćdziesiąt jeden.
Dokładnie, tutaj nie ma bata, musisz być zadowolony. <laughs>
Dobra, będę Was informował. Piszcie w komentarzach, jaki Wy byście wybrali zegarek i czy byście taki w ogóle wybrali. No i tyle. Dziękuję Wam bardzo za poradę i do zobaczenia w następnym filmie.
Ślicznie dziękuję.
Trzymajcie się, hej!
Wszystkiego dobrego, zapraszamy.